Cześć, taki krótki materiał dzisiaj dotyczący tego, w jaki sposób można zagospodarować pozostałości po wyrębie drzew. Nie mówię tu o drewnie, które oczywiście ma inne zastosowanie, ale po wyrębie, karczowaniu zostają często sporej wielkości korzenie. Zastanawiałem się, co z tym robić. Leżała z tego cała fura i postanowiłem wykorzystać je do wypełnienia grządki podwyższonej. Grządka też z materiałów budowlanych, z resztek pozostałości desek. Długości około 2 metrów 70 cm, szerokości 1 metra. I co się tu działo? Z taczką nawiozłem wszystko praktycznie, co mi się udało zebrać. Są korzenie, które pochodzą z sosen, które zostały ścięte wiosną tego roku i leżały sobie gdzieś na stercie. I większość z nich udało mi się tutaj przytargać, wrzucić, ułożyć wewnątrz. Także razem z ziemią, z jakimiś takimi pozostałościami różnych gałęzi, już nieprzydatnych do innych celów. Wszystko tutaj leży w środku. Tak to będzie wyglądało, że w następnej kolejności na te korzenie zostaną wsypane rozmaite odpadki ogrodowe, liście, odpadki z kuchni, a na sam koniec całość zostanie przysypana warstwą ziemi, taką grubości gdzieś 30-40 cm, również pochodzącą spod placu budowy. To taki wierzchni materiał próchniczy, który do tego celu powinien się również przydać. I tak to będzie wyglądało potem dalej. Otóż wiosną, mam nadzieję, całość będzie już gotowa do tego, żeby zasiać na tym jakieś warzywa. Grządka ma wysokość około 80 cm. Myślę, że ziemia nie będzie wypełniała jej jakby w 100%, więc zostanie z 5 cm z góry przestrzeni, żeby nie wylewała się z niej woda. Przy podlewaniu nie wysypywała się ziemia przy wietrze. Czy też jakaś ściółka, którą będę to planował gdzieś w przyszłości okrywać. Także taka zabawa na dzień dzisiejszy, no ale dzięki temu udało się pożytecznie wykorzystać pozostałości zarówno z desek, które też leżały już bez dalszej przyszłości, i tych korzeni, które w tym momencie w dużej ilości wchłonęła ta grządka. Może jeśli przy grządkach, to może jeszcze dwa słowa na temat pozostałych, które mam. Te dwie znajdowały się wewnątrz tunelu foliowego, który został w tym miejscu, z tego miejsca na zimę zabrany. I tutaj rosły pomidory.
Następne dwie, tutaj wykonane też z takich pozostałości różnych belek, znajdują się tutaj, wypełnione ziemią, obornikiem, różnymi odpadkami. Przysypane to wszystko liśćmi, żeby sobie pracowało, nie wysychało. No i to będzie moja grządka numer 5. <laughs> Może nie jest to arcydzieło ciesielskie, ale mam nadzieję, że spełni swoją funkcję. Pierwsze dlatego, że spożytkowałem sensownie, mam nadzieję, te materiały, a po drugie może faktycznie będzie coś z tego również zielonego w przyszłym roku. Tyle by było na ten moment. Pozdrawiam wszystkich, udanej niedzieli. Cześć, cześć.